Anthony de Mello, Minuta mądrości. Czy jest możliwe zdobycie mądrości w ciągu jednej minuty? Z pewnością, odpowiedział mistrz. Ale jedna minuta to chyba za mało. To 59 sekund za dużo. Nieco później mistrz zwrócił się do swoich zakłopotanych uczniów. Ile czasu trzeba, by spojrzeć na księżyc? Po cóż więc te wszystkie lata duchowych zmagań? Aby otworzyć komuś oczy, potrzeba niekiedy całego życia. By ujrzeć, wystarczy błysk chwili. Numer 1. Wprowadzenie. Pojawiający się w tych opowiastkach mistrz nie jest kimś określony. Nie jest jedną osobą. Mógłby być hinduistycznym guru, mistrzem zen, taoistycznym mędrcem, żydowskim rabinem, chrześcijańskim mnichem czy sofijskim mistykiem. Jest w równym stopniu Lao Tse i Sokratesem, co Buddą i Jezusem, czy Zaratustrą i Mahometem. W jego nauce odnaleźć można prawdy ważne w VII wieku przed Chrystusem, ale i późniejsze, aż do współcześnie uznawanych. Jego mądrość przynależy zarówno do wschodu, jak i do zachodu. Czy zresztą koniecznie trzeba poszukiwać takiego powinowactwa przeszłości? Historia jest przecież zaledwie pamięcią zjawisk. Nie dociera do rzeczywistości. Jest wspomnieniem doktryn i karmi się milczeniem. By przeczytać każdy z zamieszczonych tekstów, wystarczy minuta. Możliwe, że język mistrza wprawi cię w zakłopotanie, wydać się zaskakujący, dziwny, irytujący, czy nawet absurdalny. Nie jest to książka łatwa, ale napisano ją nie po to, żeby cię pouczyć, ale aby cię poruszyć. Byś przejrzał. Być może stanie się tak, że kiedy będziesz czytał te strony, zmagając się z pełnym zagadek językiem mistrza, spotkasz się, może nawet nie zdając sobie z tego sprawy, z utajoną w książce prawdą milczącej nauki i przebudzisz się inny. To jest właśnie prawdziwa mądrość. Zmienić się bez najmniejszego wysiłku. Jeśli ci się powiedzie i doznasz takiego właśnie przebudzenia, zrozumiesz, dlaczego najlepszą mową jest ta, której się nie wypowiada.
Najlepszym działaniem to, którego się nie dokonuje, a najdoskonalszą przemianą jest ta, której się nie zamierza. Nie czytaj więcej niż jedno, dwa opowiadania za każdym razem. Pozwól im żyć w tobie. Daj im czas.